Co kupiłam w Lidlu za sto dwadzieścia złotych? Ja przez ostatnie dwa tygodnie mam mega restrykcyjną dietę, ponieważ mam zapalenie żołądka i dwunastnicy, więc moje jedzenie stało się bardzo monotonne i bardzo, bardzo proste. Do tej pory nie jadłam żadnych surowych warzyw i owoców. Nie piję kawy, nie piję matchy, wiecie, jem tylko gotowane rzeczy, bardzo lekkostrawne, ale dostałam właśnie dzisiaj zielone światło od lekarza, że mogę powoli zacząć wdrażać surowe warzywa i owoce, więc jestem przeszczęśliwa. Pomidorki koktajlowe, pomidory malinowe, na które się mega cieszę, tak czekałam. Ogórki, sałata lodowa, cukinie, planuję zrobić sobie z nich taką delikatną zupę krem, dwa dojrzałe awokado. Jeśli chodzi o źródła białka, to mamy tutaj skyr naturalny, bieluch i serek wiejski. Jem teraz bardzo dużo tych serków wiejskich. Mozzarelki light. Przez to, że mega ograniczyło się to, co mogę jeść, zaczęłam jeść szynkę, żeby dostarczyć sobie więcej białka i wybieram takie piratki z kurczaka. Mamy tu jeszcze ananasa. Nie wiem jeszcze, czy będę mogła go zjeść, ale kocham takiego ananasa i po prostu musiałam go wziąć. Nawet jeśli go nie zjem ja, to musiałam go po prostu wziąć. Zaopatrzyłam się w zapas musów, bardzo lubię. Trafiłam na takie bułki ze skyrem, więc mega się jestem ciekawa, jak będą smakować. Zapas makaronów. Do tego taki drobny makaron orzo. Myślę, że od niego sobie zacznę, żeby wprowadzać powoli też takie makarony. Jeszcze więcej musów. Te z Dawtony są ostatnio moim odkryciem. Są bardzo, bardzo dobre. Moje ostatnie guilty pleasure, czyli biszkopty. Chusteczki higieniczne z takim uroczym, jesiennym wzorkiem. Oczywiście jajka jem codziennie. I nowe krzyżówki, ponieważ zakończyłam moje tysiąc krzyżówek z Technopolu i pomyślałam, że to czas na zmianę i tym razem wybieram chwilę na panoram. Okej. W każdym bądź razie, no, są różowe, okej. To wszystko tłumaczy. <laughs>